Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Wyleczenie z bezpłodności osób, które nie mogły mieć dzieci, którym medycyna nie mogła pomóc, to najbardziej spektakularne sukcesy. Do niedawna bezdzietne małżeństwa już dziś tworzą pełne rodziny. Dzięki leczeniu uzdrowiciela na świat przyszły między innymi Daria, Paulinka, Dominisia, Natalka, Juleńka, Erich i Marcinek. Państwo są szczęśliwymi rodzicami Antosia, kolejnego dziecka, chłopca, którego narodziny na tym świecie są w pewnym stopniu zasługą uzdrowiciela.
Polish Radio, Chicago.
Posłuchajmy.
Jesteśmy rodzicami cudownego synka Antosia, który ma właśnie pięć miesięcy. I można powiedzieć w pewnym sensie, że jest to dzieło pana Ireneusza, gdyż nie było problemu z zajściem w ciąży, ale był problem z utrzymaniem ciąży kilkakrotnie. I
Ja miałam dwa kolejne poronienia, które nie można było stwierdzić z medycznego punktu widzenia dlaczego. <clears throat> No, po, gdy stwierdziłam, że jestem trzeci raz w ciąży, będąc nawet sceptykiem, to postanowiłam sobie, że spróbuję, dlaczego nie. I przez właściwie cały okres ciążowy, co miesiąc prawie chodziłam do pana Stobieckiego i po dziewięciu miesiącach urodził nam się Antoś, śliczny chłopczyk, bystry, inteligentny, bardzo żywotny. Jesteśmy bardzo szczęśliwi.
może troszkę nawet słychać naszego synka. Jest cudownym chłopczykiem. No jak widać, jestem szczęśliwym tatą. Synek zmienił nasze, nasze życie o sto osiemdziesiąt stopni dokładnie. No, był to nasz upragniony, upragnione dziecko, to już nie chodziło o to, czy to będzie syn, czy córka. Byle było dziecko zdrowe po prostu. No i udało się, udało się i to szczerze mówiąc, to ja y, namawiałem małżonkę do pójścia do pana Ireneusza Stobieckiego. I jak się okazało, było to bardzo słuszne pociągnięcie, ponieważ doprowadziło do szczęśliwego końca. I w końcu udało nam się mieć tego naszego cudownego synka Antosia, który jest naprawdę wspaniałym dzieckiem i jest całą naszą radością.
Uuu, jest bardzo grzeczny.
Od samego rana, jak się tylko obudzi, to się od razu śmieje. Jak kogoś zobaczy, czy na przykład ja wychodzę do pracy wcześnie rano, bardzo wcześnie i nieraz on się obudzi, przyjdę do niego, od razu buzia uśmiechnięta. Inaczej się człowiekowi pracuje wtedy. <laughs> Naprawdę, to jest coś wspaniałego.
Jest.
I ja byłem osobiście przekonany, że wystarczy, że żona raz przyjdzie do pana Ireneusza Stobieckiego i nabierze przekonania, że jednak to może pomóc. Jak się okazało, naprawdę pomogło, ponieważ lekarze, tak jak już żona wcześniej powiedziała, no, byli bezradni i oni nie byli w stanie w żaden sposób pomóc. Także no po prostu jesteśmy wdzięczni, szczęśliwi, o, słychać. I na...
No, dziękujemy bardzo i, i polecamy, jeżeli ktoś ma ta, tego typu problemy, nawet będąc sceptykiem, nie wierząc, proszę spróbować i na pewno będziecie Państwo szczęśliwymi rodzicami. Dziękujemy Panu.
Dziękujemy.
Pomimo że medycyna była bezsilna, pomoc uzdrowiciela okazała się skuteczna. Na świat przyszło upragnione dziecko. Maleńki Antoś całkowicie odmienił życie swoich rodziców. Jest wspaniałym dzieckiem i całą radością. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.